Witamy ponownie. Za chwilę na stadionie San Siro rozpocznie się druga połowa spotkania. Do Cole. Prawie wszyscy piłkarze cofnęli się do obrony. Jesus Navas. A teraz przy piłce Kaka. David Villa. Bramkarz blokuje, ale piłka w grze. Mocne uderzenie!
W tym pojedynku większe szanse powinien mieć napastnik, ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Malouda. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. Essien. Ofiarnie, dobrze. David Villa teraz. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Malouda. I Essien. Bez zastanowienia. Łukasz Fabiański spokojnie chwyta piłkę z rzutu rożnego. Fabiański wykopem wznawia grę. Teraz Essien. Bez zastanowienia to mogło być groźne. Bramkarz wznowi grę. Jesus Navas. I Kaka. Trzeba przyznać, świetnie powstrzymał ten atak. I Villa. Zdecydowane wejście stopera. Próbował się przepchnąć, ale nie wyszło. Gramy dalej.
Patrzy, gdzie partnerzy. Załamał się teraz ten atak. David Villa. Jesus Navas. Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie. Glenn Johnson. Essien teraz. Dobrze zapowiada się ten atak. Szybko wyjaśnił obrońca. Jesus Navas. A teraz Kaka. Strata. Ależ dobre tam przejęcie. Ależ pięknie!
Teraz już wiadomo, dlaczego niektórym piłkarzom płaci się tak bajeczne sumy. Proszę zwrócić uwagę, jak on znalazł sobie miejsce, jak się ustawił, jak strzelił. To po prostu świadczy o klasie.
Są teraz w doskonałej sytuacji. Pytanie, czy będą starali się poprawić jeszcze rezultat? Essien. Jesus Navas. Spojrzał teraz znacząco w kierunku sędziego i będziemy mieli rzut wolny. Dobra interwencja bramkarza, w porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Wybija bramkarz. Ach, świetna ta główka. Jest ją. Joe Cole. Ależ pressing! Świetny wślizg. David Villa teraz. Barnetta. Ależ agresywne krycie. Obrońca był tam, gdzie być powinien. Zrobił to, co do niego należało. Oddalił zagrożenie. Przy piłce Kaka. Dobra piłka. Ledwo dociera to podanie. Out w środkowej strefie.
Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. Jesus Navas. A teraz przy piłce Kaka. Czekamy na dośrodkowanie. Broni, ale to jeszcze nie koniec.
Niestety brakuje mu szczęścia przy tych strzałach.
Ciągle dzięki jego interwencjom mają szansę na wyrównanie. Głową uderzył. Końcami palców, ale broni.
Takiej sytuacji wybronić ten strzał to fantastyczne.
Dzięki jego interwencjom wciąż mają szansę na wyrównanie.
Nieudana interwencja. Być może poślizgnął się odrobinę wcześniej.
Dobre wyjście dryblingiem z własnego pola karnego, szansa na szybki atak. Villa. Ładnie z boku, czy będzie to? To był faul, będzie rzut wolny, ale to nie było zagranie na żółtą kartkę. Ach, bardzo niewiele brakowało.
Milan gra dzisiaj wyjątkowo skutecznie, więc nie ma powodów do zmartwień z jednego niecelnego strzału.
Było ich tak wielu w polu karnym, że któryś z nich musiał go w końcu powstrzymać. Jest tam sporo miejsca. Jesus Navas. Dobre, wysokie dośrodkowanie. Dobrze obrońcy. Nie udała się ta sztuczka. Skuteczny odbiór. David Villa! Można powiedzieć, siła złego na jednego. Silny strzał z daleka. Ależ to zepsuł, bardzo niecelnie.
Muszę powiedzieć, Darek, że szkoda mi go. Miał przecież dobrą okazję i do niedawna dobrą markę.
A więc jednak udaje się wygrać ten mecz. Wyrównane to widowisko, nieważne jak się wygrywa, ważny jest rezultat.
Oddali więcej strzałów na